Nienawidzę cię, przysięgam, nienawidzę cię.
Co? Bezpieczeństwo hamuje pracę, tak? O kurde.
Ty, nagraj to!
Siemanko widzowie, dzisiaj robimy wydech z łuły. A jakiej łuły? Z łuły z rynnowej. <laughs> Czyli zamieniamy nasz stary wydech na rynnę. Najbardziej lajkowany komentarz było napisane zrób przelot plus rynna. No to dzisiaj to robimy. Robimy wasze, wasze życzenia. Ale najpierw trzeba sprawdzić, jak głośny jest ten wydech i potem porównamy z wydechem z rynny.
Ale ma odcinkę.
Sprawdzamy, ile wyszło. No głośno nie jest, tak? sto jeden i dwa wyszło. Czyli jest dozwolony, jest dozwolony, można na tym jeździć.
Blisko byłem.
<laughs> Ale czuję, że zaraz nie będzie można jeździć. Jakby sprawdźcie tą średnicę. Tu można normalnie pięści to tak na luzie wsadzić. Więc będzie śmiesznie. Nie, nie wiem, jak my to jeszcze połączymy, ale jakoś połączymy. Dobra, wjeżdżamy nim, wyjmujemy wydech i kombinujemy, jak to połączyć, bo to może nie być łatwe.
I kombinujemy.
Dam radę wjechać? Auto wjechało jako tako podniesione, więc można demontować wydech. Chyba. E, jak coś, żadne auto tutaj nie zostało poszkodowane, to robią profesjonaliści, nie róbcie tego w domu.
Ty, drzwi odpadły.
O kurde.
Ty, nagraj to.
<laughs> Zobaczcie, co się w międzyczasie stało. Odpadły drzwi. Co jest?
Podnieś drzwi z tamtej strony.
<laughs> Idę, majster.
Gdybym nie pomyślał, że próg jest taki ważny w drzwiach.
<laughs> No bo nie jest ważne, tylko jak tu się wszystko trzyma na słowo honoru.
O kurde, dawaj, dawaj, dawaj! Ale podnieś trochę drzwi, podnieś trochę drzwi. Trzymam, trzymam, trzymam. Kurka wodna. Au!
Wszystko fajnie, auto podniesione, <laughs> ale bo my możemy mieć kołysankę z auta. Stary, wstawiasz dzieciaka do tyłu i usypiasz w aucie. Trzeba to jakoś teraz jeszcze pod koła, wiecie, tak jak macie, o, bujający się stolik, nie? Trochę książek pod jedną nóżkę <laughs> i już się nie buja.
A, ta, papierek.
B H P, bezpieczeństwo hamuje pracę, tak? Jest pierwszy śmiałek pod autem. <laughs> A co, da się to, będzie dało się to zrobić?
Ta, no to są dwie śruby.
Odkręcić? Z, tak, z taką wysokością auta?
Ta, na luzie.
Okej. Ty, a jak tu zdrowo jest? Czajcie za cztery tysiące takie zdrowe auto?
Na pewno udar nie wejdzie? Ej, ale to jest idealne miejsce na dyfuzor, co?
Tutaj?
No.
No.
Dawaj mi to światło. Sobie świecisz czy mi?
Masz.
Pierdolę, całą robotę dzisiaj sam zrobię jak chuj.
No, elegancko. Poluzowałem, no.
Prawa, prawa fizyki, tak? Kto nie dał rady, ten wchodzi głębiej.
To ja wiem.
Tak, widzowie, zostawcie suba dla mnie, nie dla niego.
O Boże, gdzie są pieniądze? Widzę, proszę oglądajcie filmy do końca, wtedy więcej zarabiamy. Ła! Dobra, ej stary, ten, tego. Poluzowałem ci, dobra, jedną nawet prawie całą odkręciłem. <laughs> Ale przerwa daj mi.
No nie, no! <laughs> Leż to gdzie indziej.
No stary, na plecach wejść, co ty robisz? Już się ple...
Au! To się trzyma tylko na gumie, tu nie ma żadnej śrubki. Trzeba byłoby wyciągnąć z gumy to. Nie ruszaj tak tym autem.
Może dam ci stary kombinerki jakieś, to zejdzie, to co?
Może tu jest śruba, tylko tu... Tylko to jest taki kąt, że tego się nie da zdjąć.
A da, daj mi wejść. Nienawidzę cię, przysięgam, nienawidzę cię.
Co?
Nic nie umiesz zrobić.
No przecież robiłem, to to mi nie szło, no. No widzisz, udało ci się.
Ty, ty specjalnie to robisz, co?
<laughs> Nie! No nie!
Wszystko kurwa muszę ja załatwiać. Dobra, jak nie wychodzi, to co się robi? Bierze się diaksa.
Dokładnie. Ile razy w życiu jak odciąłeś coś?
Ja chyba nie raz, wiesz? Nie miałem, w sensie nie miałem potrzeby nigdy.
Okej. Mi się zdarzyło parę razy. Ale żebym sobie ufał, to bym nie powiedział. <laughs> P H P. <laughs>
Ale wyglądasz cool.
Chłopaki, ja się trochę cykam. <laughs> Naprawdę się cykam. Nie róbcie tego w domu. Nie w domu. Po prostu nie róbcie tego.
Prawie żadnej śrubki dzisiaj nie odkręciłeś. Nic jeszcze przy tym wydechu nie zrobiłeś praktycznie. Wszystko ja zrobiłem. Wszystkie śrubki odkręciłem, gumki zdjąłem. Nic nie zrobiłeś jeszcze. Ja pierdolę. Co żeś ujebał?
Nic.
Stary, jak będę musiał też to pociąć, to się wkurwię. To powinien ja prowadzić ten odcinek.
<laughs> Bo ja po, po japie dostaję iskrami. A możesz mnie nie nagrywać teraz? <laughs>
Stary, musisz to zrobić i tyle.
To tak głupi pomysł.
Zajebisty pomysł.
Nie no, tego to nie utnę. No nie ma jak, no ale ty też tego nie utniesz. Według mnie.
Five minutes later.
No nie mogę się wciąć, no tutaj już pojechałem po podłodze, no. Bo mi to uciekło.
Co? Tak. <laughs> Udało się lekko naciąć wydech, ale pozycja była tak niekomfortowa, że stwierdziliśmy, dobra, tradycyjne metody, czyli piłka do metalu. Mamy też przejściówkę, no i co? Klasyka polskiej mechaniki. Trytytka. Albo trytka, jak nie masz czasu. <laughs> I potem obejma, żeby w końcu jakoś ten wydech przyczepić. I tą piłką przez najbliższą godzinę pewnie będę ciął teraz ten wydech. Przez godzinę? Oj, może być ciężko nawet przez godzinę.
Myślę, że godzina jest optymistyczna.
Też, też tak mi się wydaje. Widzimy się zaraz, jak to postnę, ale efekt będzie niesamowity. Czekajcie na efekt końcowy. Udało się, widzowie! Wydech! I sprawdzimy, jak to teraz gada. No dobra. Odpalamy.
Uuuu! Jak to godo!
Ale traktor! <laughs> Bezgłośny!
Zajebiste!
<laughs> Ależ to gada, człowieku.
Zajebiste.
Wsadzamy omówioną rynnę. Jakby wiecie, to robi takie zarobiste echo. Subskrybujcie kanał! Mamy przejścióweczkę. Dobra, montujemy to. <laughs> Ja się nie mogę doczekać, jak to brzmiało tak zarobiście bez tego, bez wydechu, to z tym to będzie takie, takie echo, tak będzie rezonować to. Robimy. Czekajcie na efekt do końca. Założyliśmy rynnę! <laughs> Dosłownie w dziesięć minut mocna fuszera, mocna fuszera, bo od rury poprzedniej jest po prostu wsadzone, a tutaj jest na jedną trytytkę przyczepione. Patrzcie, jak to kozacko wygląda. <laughs> No normalnie masz rynnę pod autem. Czajcie? Każdy mówi, że ma rynnę zamiast wydechu. A my naprawdę mamy rynnę zamiast wydechu. My nie kłamiemy. Wychodzimy naprzeciw waszym oczekiwaniom i robimy głupie rzeczy. Chcemy tym wyjechać, ale zobaczymy, czy będziemy mogli wyjechać.
Daj mu.
Zawsze mówicie, zróbcie rynnę zamiast wydechu, no to robimy. Myślę, że wy też zawsze byliście ciekawi, jak to brzmi. To brzmi właśnie tak. Co trzeba było sprawdzić, jak to...
Dobra, gaś, bo mnie łeb boli od spalin już.
Jeżeli chcecie więcej takich głupich rzeczy, to obserwujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Już zaraz wyjeżdżamy i porównamy głośność, jak było na początku i jak będzie teraz. Także czekajcie. Wyjechaliśmy, jest skończone. To tak dudi. Ja byłem w środku, ja nie słyszałem tego, ale teraz dopiero słyszę tą rynnę, jak ona tam sobie rezonuje. Tak to wcześniej nie było słychać. I porównamy sobie w końcu, jaka jest różnica. Na oryginalnym wydechu było sto jeden, sto dwa. Więc sprawdzamy, ile teraz będzie.
Jakieś V dziesięć teraz brzmi! Człowieniu! Tylko widać, słychać, że trochę się przemieściło teraz, bo jakoś inaczej wali. <laughs> sto dwadzieścia trzy Jakie to jest głośne!
Strasznie.
<laughs> Ale fajną barwę teraz doznało, jak się na maksa da.
Na wysokich obrotach, no.
No, zarobista! Kurna, pojeździłby tak człowiek, ale to jest za przypałowe, żeby tak jeździć. Ale jest naprawdę duża różnica, także polecam. Rynna jako wydech? Zajebista. Spełnia swoje normy, wszystko. No patrzcie jak teraz ten. Tu, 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 tu.
Wankiel, wankiel.
Wankiel, wankiel, rotor, no!
<laughs> Bur, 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 bur.
Bu, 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 bu. <laughs> Mieliśmy to dosłownie na dziesięć minut, żeby wam pokazać, jak brzmi rynna zamiast wydechu.
Dobra, akumulator pada, daj mu na koniec.
Daj mu, daj mu! <laughs>